Dziewczyny, jestem w szoku. Co się stało wczoraj z chłopakami? To co, dziewczyny, nie idziemy do szkoły? Kitty, chcesz opuścić szkołę? Ciekawe dziewczyny, co teraz robią koszykarze? Pewnie flirtują z żabami. Nie wiem, Mary, ale jestem w szoku. Przecież powiedziałyśmy całej szkole, że jutro przedstawimy wszystkim naszych nowych chłopaków. A oni nas wystawili. Nat, nie tylko wystawili, ale też porzucili. Dobra dziewczyny, spędzimy ten dzień w domu. Seriale, maseczki. Dziewczyny, jak długo mam trzymać tą maskę? Przecież moje wszystkie wąsiki się już rozpuściły. Mary, zostaw na kilka minut, na wszelki wypadek. To nauczyciel Mike? Dziewczyny, to nasi chłopcy. Co mam im powiedzieć? Diana, powiedz, że jesteśmy obrażone. I to bardzo obrażone. Diana, powiedz im, że nie rozmawiamy z kimś, kto nie dotrzymuje obietnicy. Dobrze, dziewczyny, powiem im, żeby zapomnieli o naszych numerach. Halo? Tak, chłopaki? Wiecie... Co? Jak to? Co? Dziewczyny, oni przyjechali zawieźć nas do szkoły. Stoją przed naszymi drzwiami. Jak to? Oh my god, a my wyglądamy tak. Chłopaki, zaraz otworzymy drzwi. Dajcie nam kilka minut. Dziewczyny, wyglądamy naprawdę niedobrze. Diana, szybko, przebierzmy się. I co, dziewczyny, jak wyglądam?
Wspaniale!
Wspaniale! Wy też. Mua. Chodźmy spotkać się z chłopakami. Dziewczyny, udawajmy, że na nich czekałyśmy.
Aha!
Aha. Uff. Cześć, chłopaki.
Hej, dziewczynki.
Hej, dziewczynki.
Idziemy do szkoły?
To co, dziewczyny, idziemy? Idziemy.
Idziemy!
Dobra, do roboty.
Dobra, Ice. Co chcecie zamówić? Ice, podgłośnisz? Ja chcę dużą pizzę. A dla mnie małe smoothie.
Jedno jabłko.
No dobra.
Może opuścimy dzisiaj lekcję. Moich rodziców nie ma w domu, będziemy grać w PS-a.
Jestem za, lubię chodzić do Dimy do domu. My też jesteśmy za, zagramy w PS-a parami.
Parami?
Hej żaby, co to za humory? Co zamawiacie? Sałatki!
Sałatki!
Słuchaj, pizza, możesz wyłączyć tą piosenkę? Doprowadza mnie do szału. Czemu jesteś taka zła? Każdy ją lubi. A, już wiem, jesteś głodna, to dlatego. 3 sałatki, a mi się nie podoba.
Blondi, uspokój się. Jesteś jedna przeciw wszystkim.
Dziewczyny, nie rozumiem, macie coś przeciwko mojej opinii?
No dobra, każdy może mieć swoje zdanie.
Burgery dla głodnych wilków.
Burgery dla głodnych wilków.
Hejka,
Hejka, żaby.
Cześć, koszykarze.
Cześć, koszykarze!
Ice, lemoniada dla żab od nas.
Chłopaki, od dzisiaj zaczynamy flirtować z żabami. Zaczynamy. A co, czy liderki nie przyszły dzisiaj do szkoły?
Chyba zrobiliśmy na nich wrażenie wczoraj.
Ice, pizza dla zielonej, smoothie dla Kariny i 3 sałatki dla żab. I daj im więcej mięsa. Są dzisiaj złe.
Burgery dla koszykarzy i lemoniada dla żab.
Chłopaki, nie wiem, z kim się umawiać, Stellą czy Sofią.
Stelli tu nie ma.
To umów się z Sofii. No, zostało tylko Sofii.
Dzień dobry, uczniowie.
Dzień dobry, nauczycielu Mike.
Czego się napijesz, Romeo?
Gorącej czekolady, wujku Mike.
Co tam, Romeo? Diany nie ma dzisiaj w szkole. Nie masz za kim biegać?
Czego ode mnie chcecie? Diana będzie dzisiaj w szkole. Pisała do mnie.
A, słyszeliście, chłopaki? Diana i Romeo piszą SMS-y. To dlatego z tobą zerwała, podkochuje się w Romeo.
A Mary i Kitty w przyjaciołach Romeo.
Co powiedziałeś?
Hej, hej, chłopaki, spokój. Smajlik, chcesz się bić z moim siostrzeńcem?
Nauczycielu Mike, to on zaczął do mnie skakać. Romeo, co ty, chcesz się ze mną bić?
Wujku Mike, on mówił złe rzeczy o Dianie.
Siadaj, ale nie będziesz się uczył w tej szkole.
Jeszcze raz coś powiedz złego o Dianie.
Smajlik, co on oszalał?
Niech pan mu lepiej powie, żeby się do mnie w ogóle nie odzywał.
A ty pilnuj swojego języka. Ice, zrobiłeś gorącą czekoladę?
Widzieliście, ten Romeo chciał uderzyć Smajlika.
Tak, jestem w szoku.
Dobra robota, Romeo.
Trudno coś o nim powiedzieć, jest taki zarozumiały.
Nigdy nie widziałem czegoś takiego w szkole.
Tak, to trochę dziwne, jak chłopak płacze.
Może coś się stało?
Ej, spokojnie, znajdziemy rozwiązanie.
Co tam przegrywy?
Nie dajecie nam nawet minuty na to, żebyśmy sobie odpoczęły.
Tak.
To znaczy tutaj, to.
Ale to jest wasz problem. Sorry, to nie mój problem. On nie jest już moim chłopakiem. Jana, zrób coś z nim.
Laila, to też nie jest mój chłopak, zostawiłam go.
Co?
Może dlatego płaczę.
Przyszły dwa szczury. Oboje złamałyście mi serce. Jestem delikatny.
Biedny Ryan, dziewczyny, zróbcie coś ze swoim chłopakiem.
Tak, od godziny nie da się wejść do łazienki. Nie wyjdę stąd, dopóki mnie nie przepraszam.
No, dziewczyny, zróbcie coś.
Laila, idź i przeproś swojego wrażliwego chłopaka.
Jana, ty mi go ukradłaś, więc ty teraz idź i go przeproś.
Nie, Laila, ty idź.
Zostawcie mnie samego, a wy, Laila i Jana, jesteście okropne.
Dobra, widzę, że łazienka nie będzie długo dostępna. Chodźmy poszukać innej.
Jesteście bez serca.
Jesteście takimi szczurami.
No.
Doigrałaś się, Jana.
Co ja? Nie wiedziałam, że Ryan jest taki wrażliwy.
Chłopaki, pamiętajcie, że jesteście najlepsi.
To wy jesteście najlepsze.
To wy jesteście najlepsze.
Chłopaki, chłopaki, trwają lekcje. Chodźmy na siłownię. Maskotko, cześć! Chcemy ci kogoś przedstawić.
Jesteś gotowy?
Nasze chłopaki!
Nasze chłopaki!
Kto to widział? Będziemy trenować z chłopakami?
Maskotko, usiądziemy z chłopakami na siłowni, dopóki lekcja trwa, ale nie mów nikomu, a trening będzie dzisiaj, obiecuję. A teraz poznaj naszych chłopaków, to Igor, a to Markus, a to Gera.
A to mój Sławek.
Dziewczyny, żartujecie? To jakiś cyrk, a nie wasi faceci.
Diana, co z nim nie tak?
Wszystko okej, on jest naprawdę miły. Maskotko, czemu jesteś zły? Wiesz, że mamy problem z koszykarzami. Z koszykarzami wszystko skończone, teraz mamy nowych chłopaków.
Słuchajcie, weźmy maty i usiądźmy tutaj.
Do końca lekcji zostało 15 minut.
Dziewczyny, żartujecie? Mam nadzieję, że to żarty, a nie zemsta na koszykarzach.
Maskotko, to wszystko na poważnie, zaakceptuj to.
Kitty, ten króliczek mi się nie podoba.
Nie no, jest dobry, to nasza maskotka. Słuchaj, Mary, on mi się naprawdę podoba.
A ja się rozpływam na widok Sławka.
Dziewczyny, przyjdźcie do nas.
Idziemy!
Idziemy!
To, co dzisiaj wydarzyło się w kawiarni, było totalnie haniebne.
Przepraszam, wujku, to był ostatni raz.
Pana siostrzeniec normalnie zaczął do mnie skakać, ja tego normalnie nie zniosę. Co to było?
Smajlik, ty się uczysz w tej szkole, bądź uprzejmy. Jak on do ciebie skacze, to ty się odsuń i powiedz, żeby na ciebie nie skakał.
Nauczycielu Mike, a ja wspieram Smajla, to wina buntowniczek.
Zgadzam się z Blondie, to wina buntowniczek.
Nauczycielu Mike, będziemy mieli lekcję, czy będziemy rozmawiać o buntowniczkach? O Romeo i Smajlu?
Miał być dzisiaj jakiś interesujący temat.
Tematem dzisiejszej lekcji jest nieużywanie plastikowych butelek. Widzieliście, ile śmieci jest za szkołą?
Jana, już nie ma śmieci, wynieśliśmy je do utylizacji.
Tak, i kupiliśmy nowe kwiaty. Będziemy je sadzić w weekend.
Dobra, zapiszcie temat lekcji. No i proszę, przez tą dramę przegapiliśmy lekcję.
Do widzenia, nauczycielu Mike.
Do widzenia, nauczycielu Mike. Do widzenia. Do widzenia. Ryan, zostaw nas.
Ryan, zostaw nas!
Czy liderek nie ma w szkole?
Mogą sobie przyjść, nie tęsknię już za Kitty. Chłopaki, mówiłem wam, że musimy skończyć z buntowniczkami.
Dobra, trening.
O, Markus, a to mój były, Smile.
Przytul mnie mocniej, żeby Max zobaczył, kogo stracił.
Timur pewnie chciałby zamknąć oczy, ale nie może.
Nie rozumiem, buntowniczki, co to za zamieszanie na siłowni? Teraz nasza kolej na trening.
A osób postronnych tu nie powinno być.
Diana, kto to w ogóle jest?
Smajlik, to nie są obcy, to nasi chłopcy.
To wy tutaj jesteście obcymi.
Idźcie potrenować na zewnątrz, jest taka piękna pogoda.
Maskotko? Chłopaki, ja tu od godziny siedzę i patrzę, jak oni się całują. To nowi faceci buntowniczek. Dobra, chodźmy na zewnątrz, faktycznie jest fajna pogoda, tam potrenujemy.
Tak! Zrobiłyśmy to.
O, jak długo będziemy tu siedzieć? Jestem trochę głodny. Macie tu kawiarnię?
Tak, możemy tam iść.
Robią tam najlepsze latte.
Nat, odsuń się od swojego chłopaka. A co? Czy lekcja się już skończyła?
Chodźmy do kawiarni.
To chodźmy do szkolnej kawiarni.
Wydaje mi się, czy naprawdę to widziałem. Mówiły, że przyjdą z nowymi chłopakami dzisiaj.
Ale myśleliśmy, że ściemniają.
Nie wiem jak wy, ale ja do nich podskoczę. Jak oni mają na imię?
Nie wiemy.
Pójdę do Rudego i mu wygarnę.
A widzieliście ich reakcję?
No przynajmniej się tu nie uczą.
Poszli do kawiarni, więc i my tam idziemy.
Zobacz, Markus, to nasza ulubiona szkolna kawiarnia. Ale nie usiądziemy przy jednym stole. Kitty, jest nas za dużo. Zajmiemy wszystkie stoły. Ice, poczęstuj nas swoją specjalnością, pysznym latte.
Co to, czterech nowych facetów?
No, ciekawe, czy koszykarze już ich widzieli. Gdyby ich zobaczyli, to już byśmy wiedzieli, krzyczeliby na całą szkołę.
Nowi faceci buntowniczek.
Ta szkoła jest naprawdę fajna. Byłoby wspaniale, gdybyś się tu uczył. Bylibyśmy zawsze razem.
No nie wiem, muszę zapytać rodziców.
W naszej kawiarni pracuje Ice i Pizza, dwoje zakochanych.
Co, ty zapomniałaś, że jestem głodny?
Ice, zrób burgera dla mojego chłopaka Markusa. Igor, chcesz burgera? Jesteś głodny?
Zjadłem pizzę.
Ice, pizza dla Igora.
Jestem w szoku. Mary, wymieniłaś Maxa, wymieniłaś Maxa, wymieniłaś Maxa.
Umawiasz się ze mną tylko po to, żeby zastąpić Maxa?
Nie, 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 nie.
Ice, dwie latte dla nas.
Mhm, obiecały, że wrócą do treningów, jak pojawią się chłopaki. Pojawili się i oczywiście nie ma treningu. W ogóle nie dotrzymują słowa. Diana, możemy porozmawiać na korytarzu, czy nie zamierzasz z nami gadać?
Zaczyna się. Markus, idź i zajmij się moim byłym.
Że co?
Chodzi mi o to, żebyś się zajął moim byłym. To ten w żółtej kurtce.
Jeszcze będę miał czas się zająć twoim chłopakiem, ale najpierw chcę pogadać z tobą.
Nie spodziewałem się, że tak szybko znajdą nowych.
Tak, i tak mocno się kochają.
Diana, to co, mam iść tam?
Dobra, Markus, porozmawiam z nimi. Kitty, zamów mi mojito. Ice, mojito dla Diany. Zobacz, Dima, nie ma sensu biegać za Dianą, zmienia chłopaków jak rękawiczki.
Sam widzę.
A ja jestem w szoku, nie sądziłam, że buntowniczki zostawią koszykarzy.
Spodziewałem się.
Ej, czy Nat też ma nowego chłopaka?
Tak.
No co, chłopaki, porozmawiajmy.
Która z was wymyśliła nowych facetów?
Ryan, jesteśmy tylko przyjaciółmi, przyjaciółmi.
No dobra.
Doskonale!
Kitty by nigdy nie znalazła nowego faceta tak szybko, ty ją zmusiłaś?
A Mary, ona jest taka nieśmiała, teraz siedzi i się tam całuje.
Koszykarze, nie rozumiem, co to za panika. Już dawno się rozstaliśmy i nie zaczęłybyśmy się spotykać z nowymi chłopakami, gdybyście dali nam spokój.
My zapomnieć? A zapomniałaś, jak przytulałaś Dimę za moimi plecami?
Słuchaj, Smile, to już przeszłość. A Dima jest tylko moim przyjacielem. A ty zapomniałeś, jak roznosiłeś ulotki i pisałeś, że moja piosenka jest okropna?
Diana chce, żeby Mary zostawiła tego nowego faceta.
Koszykarze!
Sio! Jak oni się nazywają?
No dobra.
To nie jakiś łachman, Max, to Sławek. No dobra, mamy nowych chłopaków, zaakceptujcie to.
Wydaje się, że naprawdę je straciliśmy.
Nie no, ja zamierzam walczyć o Kitty. Serio? No to proszę, idź walczyć. Tylko nie wiem, jaką kategorię wagową ma ten nowy
facet.
Diana, i co? Koszykarze są w szoku, że nas stracili.
To tyle? Są w szoku?
Wyobraź sobie, Mary, że tak. Kochani, a wy zostawcie lajki i subskrybujcie nasz kanał. I napiszcie, których chłopaków wolicie. Koszykarzy czy naszych nowych chłopaków.